Czemu mi się ten... Czemu nie miałem kurde tego resetu na wszystko? Weź mnie Bary resi.
On nas zabija teraz, kurwa, zobacz.
Ej, powiedzcie, na jakim poziomie się szło na jedną z tych arenek?
Ty, ej.
Gagzetan Arena.
Ja... O, patrz, ziomek. Dragon.
Bo
Aha, fajnie, że ktoś mnie wskrzesi, Bary, dzięki.
Czekaj, bo tyramy ziomka.
spowolniłem go dla was. Ty! O, no nie, no zjechał mnie. Pomścicie mnie, weźcie.
Zabijcie go, bo ja resam żonę.
Ja już myślałem, że go zjadę na hita, to...
Smacznego życzę.
Res, please.
Pierdalają zwłoki, co za pojeby.